Jak zwykle. Cieszysz się, że mamy nową folię do tego? Do posprzątania? Cześć, witam Was, Maniacy Spawania. W tym odcinku mamy przyjemność e, testować spawarkę firmy Paton. E, skąd my ją mamy? Dzięki uprzejmości e, Piotra, czyli jednego z widzów. Bardzo serdecznie Ci, Piotrze, jeszcze raz dziękujemy za to, że, że nam umożliwiłeś po prostu e, przetestowanie Twojej spawarki. Także rozpakujmy go sobie, zobaczymy, co tam zastaniemy w środku, dokładnie który model Patona, bo szczerze powiedziawszy nawet nie pamiętam, wy pewnie już wiecie z tytułu filmu. No i Piotr też mówił, że załączył instrukcję obsługi, także szyb, szybciutko ją sobie przerobimy, żeby mieć trochę większe, większe pojęcie na temat tej spawarki i zobaczymy, jak ona się będzie sprawowała dalej. Także rozpakowujemy. Czyli mamy tutaj Patona P S I dwieście pięćdziesiąt Pro. Przynajmniej już tyle wiemy. Ja sobie szybciutko przeczytam tą instrukcję, czy coś mnie może zaskoczyć w tej spawarce, czy nie. Założymy sobie drut, zrobimy już miejsce, miejsce do spawania. Weźmiemy próbki, oczywiście wyczyścimy, zobaczymy, co to maleństwo potrafi. No. Tak? Za karę się pojawi twój głos w odcinku. <laughs> Grzesiek, nie rozpakowałem tego. Słuchajcie, charakterystyka techniczna. Yy, może jeśli uda mi się to znaleźć w internecie, to wam oczywiście wyświetlę na ekranie tą tabelkę, którą mam przed oczami. Yy, jedno, co mnie tak zastanawia, bo tutaj widzę parametry P S I dwieście Pro, P S I dwieście pięćdziesiąt Pro, z tym, że jest na gniazdko dwieście trzydzieści wersja na siłę. Yy, my tu mamy wersję na siłę, natomiast yy, trochę nie rozumiem tego, czemu w dwieście pięćdziesiąt Pro na gniazdko dwieście trzydzieści mamy maksymalny e, Maksymalne natężenie prądu spawania trzysta trzydzieści pięć amperów. I dokładnie ta sama wersja jest w gniazdku na e, siłę. No to skoro mamy te same e, parametry spawania z, z gniazdka dwieście trzydzieści, no nie wiem, jeśli czegoś tutaj nie rozumiem, to oczywiście poprawcie mnie w komentarzach. Jest to dla mnie troszeczkę dziwne. No dobrze, jedziemy dalej. Przedział regulacji prądu spawania między dwanaście a dwieście pięćdziesiąt amperów. siedemdziesięcioprocentowe cykle teoretycznie. Dobra. M B Evo Pro dwadzieścia cztery. Uchwyt Binzela. Czyli odpowiednikami są, znaczy no identyczne praktycznie uchwyty są z firmy Most. Skoro tu mamy dwudziestkę czwórkę, to już sobie popatrzymy. Nie ma tu cyklu pracy, ale to nic. Mam tą swoją ściągawkę. Dwudziestka czwórka. Obciąży, obciążalność sześćdziesiąt procent cyklu pracy na y, mieszance, czyli do dwustu dwudziestu amperów. Ok, wiemy wszystko. Cztery rolki, czyli nie jest źle. Jeśli mamy układ czterorolkowy, no to przynajmniej mamy pewność, że on sobie poradzi z, ze szpulami drutu piętnastokilowymi. Natomiast no, jeśli mamy dwie rolki, te szpule piętnastki no, bywają problematyczne w takich układach. Także jest tutaj na pewno coś na plus. Wymienimy sobie może rolki na drut jedynkę, ponieważ taki mamy, takim będziemy spawać. Mhm. zero osiem jedynka, czyli mamy też e, układ dwurolkowy, to jest akurat bardzo fajne, wygodne. Z tego co widzę, jeśli na e, wierzchu mamy e, od naszej strony oznaczenie drut F I jeden zero, e, to mamy tak jakby założone pod e, spawanie drutem zero osiem, czyli jeśli mamy z przodu zero osiem, e, rowek będzie od drutu jedynki. Warto na to zwrócić uwagę, żeby się nie pomylić. Przekładamy oczywiście nasz ukochany Gold Blank, drut niemiedziowany, średnica F I jeden zero. Przełożymy sobie z Lorcha na Patona.
Tu musimy ściągnąć adapter. Nie będzie nam potrzebny. Słuchajcie, bo ja wiem, że teraz w tym momencie patony są bardzo popularne, więc takie moje pytanie do Was, bo większość z Was, znaczy większość, część z Was na pewno ma je u siebie i korzysta z nich. Czy to Wam się nie wydaje strasznie liche? Bo troszeczkę mam takie obawy, że gdyby jednak na pełnej szpuli e, mocniej odstawić tą spawarkę gdzieś tam na ziemię czy coś, no mogłoby się to gdzieś utrącić. Ale to, to takie moje, moje wewnętrzne obawy, po prostu dajcie znać, czy faktycznie jest, jest to tylko i wyłącznie moje odczucie indywidualne, czy coś w tym jest. Hamulec nie jest zaciśnięty. Także Piotrku, bardzo ładnie masz tu hamulec ustawiony. Nie wiem, czy to dzięki nam, czy nie, ale gratuluję. Żyje. Sprawdzimy wolny wysył drutu. Podejrzewam, że to to. Aha. Ok, czyli widzę ustawiona prędkość maksymalna. Jeśli chcielibyśmy, żeby nam się szybciej rozwijał, no nie ma takiej możliwości. Czyli rozpędza nam się do maksa. No dobra, co sam producent napisał tutaj na temat tego urządzenia? Urządzenie serii Professional, czyli e, takie, jakie tutaj w tym momencie mamy dostępne, jest przeznaczona do e, użycia przemysłowego. Źródło można oddzielić e, od mechanizmu podającego drut spawalniczy z myślą o wygodzie użytkownika, jak i pod kątem bezpieczeństwa. Czyli rozumiem, że jest to urządzenie przemysłowe. Dobrze. Wszystkie elementy elektroniczne urządzenia są impregnowane dwiema warstwami wysokiej jakości lakieru. To też mi parę osób już o tym wspominało, że ze względu właśnie na to zabezpieczenie decydują się po prostu na tą spawarkę. Natomiast jak, jeśli mamy sobie tutaj przejrzeć opcje, jakie ona e, ma, do, ma dostępne, no więc tak, musimy sobie przytrzymać ten guzik pięć sekund. Wskakujemy na opcję. E, Czterotakt z gorącym startem i z opcją wygaszania łuku. Zwykły, standardowy czterotakt i dwutakt. Te opcje sobie przetestujemy.
Odnośnie, odnośnie tego ja tutaj nie mogę znaleźć żadnych informacji w instrukcji. Jeśli ktoś wie, no to niech da znać. Przed wypływ gazu, po wypływ gazu, po spawaniu. Time up voltage, czyli czas narastania napięcia, który sobie ustawiamy. Na gorącym starcie podejrzewam. Tutaj jest czas opadania napięcia na wygaszanie łuku, tak jak też podejrzewam. Puls. Puls jest dość nietypowy, ponieważ to nie jest tylko i wyłącznie opcja włącz, wyłącz, jest opcja procentowa. Nie wiem, naprawdę nie mam pojęcia, czemu akurat tak, a nie inaczej. Zobaczymy, <laughs> słuchajcie, może spróbujemy sobie dwóch granicznych wartości tego pulsu, w sensie ustawimy jeden procent, później osiemdziesiąt procent, polecimy dalej. Częstotliwość pulsu. Domyślnie jest to pięć herców ustawione tutaj przez producenta, natomiast możemy dojść do aż pięciuset herców. Oczywiście przetestujemy. Tu mamy współczynnik wypełnienia. Jest to proces impulsu napięcia do określonego trwania tych impulsów. Domyślnie pięćdziesiąt procent. Nie wiem, o co tu chodzi, ale okej, lecimy. To by było na tyle z takich podstawowych opcji. E, możemy się oczywiście przełączać między spawaniem elektrodą, między spawaniem T I G Lift, no i MIG MAG. E, tutaj mamy wolny wy-, wysuw drutu, tu mamy test gazu, no i e, regulację, e, regulację podawania drutu w metrach na minutę, czyli tak jak być powinno. No i te same opcje, o któ-, które wcześniej przejrzeliśmy, tylko po prostu na innym ekranie. Tutaj mamy już regulację woltami. To co, organizujemy sobie w takim razie blachy i zaczynamy męczyć, e, tego patona. Poszczepiamy sobie próbkę. Oczywiście z miejsca dajemy maksymalne parametry, jakie tutaj mamy, czyli dwadzieścia osiem woltów. Pospawamy na bocznie jedną, później postaram się ustawić fajny łuk zwarciowy tym patonem i pospawać pion i zobaczymy, jakie, jakie będą tego efekty.
Spawać spawa, nawet nie jest tak źle. Przerzućmy się szybciutko na pion. Ustawmy się na lico. To co, włączmy sobie szybciutko puls. Sprawdzimy, jak on, jak on nam tutaj będzie śmigać. jeden procent pulsu. Sam jestem tego ciekaw bardzo mocno, <laughs> bo, bo, bo nie, nie wiem, o co, o co tutaj chodzi, ale od razu przejedźmy sobie na maksa, bo się przecież nie będziemy tutaj cyrgolić. Było około chyba jedenastu metrów na minutę.
Dobra, ja osobiście nie widzę jakiejś tam różnicy w jeden procent pulsu. Zostawiamy te same parametry i ustawiamy osiemdziesiąt procent puls. Nie chodzi. Częstotliwość. Ustawmy sobie maksimum, czyli pięćset herców. Problem jest taki, że jak dla mnie to nie jest puls. Ale dobra, przespawajmy sobie kawałek próbki. Słuchajcie, co mi się nasuwa po tym teście? No jest kilka takich rzeczy. Na pewno nie jestem przekonany do tego rozwiązania. Wydaje mi się to bardzo mocno chwiejne i, i niestabilne, ale to, to tak jak mówię, no jeśli po dłuższym użytkowaniu nie ma z tym problemu, a tego nie wiem, no to okej, niech będzie. Same przyciski, No, mogą się podobać wizualnie, to jest na pewno ich bardzo duża zaleta, natomiast ja ustawiając w rękawicy miałem z tym troszeczkę problemów. E, moim zdaniem większe czucie jest po prostu na pokrętle. Natomiast co do samego spawania, nie licząc pulsu, nie mam żadnych zastrzeżeń. Tak jak widzieliście, w pozycji nabocznej ten łuk natryskowy spawa bardzo ładnie. Jeśli mówimy o łuku zwarciowym i, i spawaniu pionu, też ten łuk zwarciowy widać, że on jest stabilny, ładnie się ta spoina układa. Także tutaj nie ma, nie mam naprawdę żadnych zastrzeżeń. Można bardzo ładnie spawać tą spawarką, tym bardziej, że jestem święcie przekonany o tym, że gdybyśmy ją mieli na dłuższy czas, byłbym w stanie mocniej doregulować po prostu te, te parametry, którymi spawałem i byłoby prawdopodobnie jeszcze mniej rozprysków spawalniczych niż, niż się pojawiło. Natomiast jeśli chodzi o sam puls, no wydaje mi się, że nie jest to, to puls. Nie jest to na pewno taki puls znany nam z urządzeń. Mało tego, nie jest to nawet taki puls, moim zdaniem, który widzieliśmy już na teście Magruma. Tam faktycznie ten puls spawał, bardzo ładnie spawał. Natomiast tutaj no niby jest, ale w moich realnych odczuciach mogłoby go równie dobrze nie być. Jeszcze zerknę szybko na tę instrukcję. Czy jest tu coś odnośnie tego pulsu? Funkcja spawania napięciem pulsacyjnym dwadzieścia osiem. Ta funkcja ma na celu ułatwienie kontroli procesu spawania w pozycjach przestrzennych innych niż dolna. W innych metodach spawania nieco zastępuje ruch rąk spawacza. Jest to szczególnie ważne w miejscach o trudnym dostępie. No nie wiem, ja nic takiego szczególnego nie znalazłem, jeśli chodzi o instrukcję obsługi. Dlatego też znowu po raz kolejny mam mieszane uczucia. No z jednej strony jest to urządzenie fajne, z drugiej strony gdyby przestali opowiadać o tym, że jest to puls i po prostu nie byłoby tej opcji, to by było urządzenie zarazem uczciwe. Natomiast w tej sytuacji, no nie wiem. Nie wiem. Nie wiem, nie wiem. Ja nic nie wiem, ja się nie znam. Zapraszam oczywiście do zadawania pytań, komentowania odcinka. Na wszystkie pytania jak zwykle postaram się odpowiedzieć, także trzymajcie się, cześć.